No i moi kochani, witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. U nas, jak widzicie, zima. Totalna zima. Minus chyba osiem czy dziewięć stopni. Śnieg popadał. Jest totalna zima, a ja tutaj próbuję zwabić wiosnę, a tu zima jeszcze dała nam siwe znaki. Moi kochani, chodźcie do pracowni, tam jest ciepło, przytulnie. Podziałamy coś fajnego, przywołującego wiosnę, bo tu po prostu się zima nam tu jeszcze chce podrygać trochę, ale my jej nie pozwolimy. Zapraszamy wiosnę, chodźcie!
Przyszłam ze spaceru, zmarzłam trochę. Dzisiaj naprawdę mocno przymroziło. E, już e, za każdym razem jak ze spaceru wracam, to przynoszę e, jakieś różne materiały. Zobaczcie, spójrzcie. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czy wy to cudo natury widzicie? Jakie to jest piękne, jakie te koty są piękne, kocham was. No i moi kochani, muszę, muszę, bo się uduszę, muszę robić z tych baziek, muszę. Cokolwiek będę robić, teraz będę dodawać baziek, więc jestem świrnięta, jestem na punkcie bazi. Ba- brzoska, brzuska też szaleję za nią. A jeszcze oczywiście w, trój, w trójce moich ukochanych roślin zimowych oczywiście, bo zimą ciężko i inne. Olsza, cudowna z tymi czerwonymi dzyndzlami i z tymi czarnymi, brązowymi szyszkami, cudowna. E, oczywiście jeszcze sobie tutaj zerwałam trochę e, trzcin, ale nie wiem, czy będę je używać. Co dzisiaj z tej, z tej trójcy pięknych roślin zrobię, kochani, co? Brzuska, Baśki, Olsza. Trójka najlepszych roślin, z których cuda można robić. Można robić cuda, kochani. Robię dzisiaj piękną kompozycję. Kura, nie dość, że będzie z brzuski wypleciona, to będzie miała miseczkę w środku na kwiatki, albo jakieś kwiatki cięte, albo doniczkowe, żeby wam wiosna pięknie na przykład na stole kwitła i cieszylibyście się już teraz, już teraz można się cieszyć wiosennymi kwiatkami, jak posadzicie w tej kurze kwiatki w doniczce.
A kura jeszcze będzie siedzieć na super grzędzie z brzuski i z baziek. Więc moi kochani, robię dzisiaj piękną kurę siedzącą na gnieździe z kwiatami na, na swoim kuperku. <laughs> Na swoim kuperku. Na swoich plecach zrobię jej gniazdko yy, takie właśnie, <clears throat> w którym ta miseczka będzie umieszczona. Jest jeszcze w pracowni trochę chłodno, bo dopiero napaliłam. <clears throat> Ale cóż, energia mnie rozpiera, zaraz będzie mi gorąco. E, od czego by tu zacząć? Może zaczniemy od tego, że wypleciemy kurę. Kurę naprawdę jest prosto zrobić. Potrzebujemy po prostu brzuski, drobno pociętej takie, wiecie, witki drobniutkie, cieniutkie. Drucik, taki zero osiem, nawet zero pięć nawet wam się przyda, może, może być, i obcinaczki do drutu. I to jest cała robota, cała robota. Więc tak, od czego zaczynamy? Yy, ja zaczynam od tego, że robię sobie dwie kubki takie. Dwie kubki, takie dwie garście brzuzek. Odkładam. Na razie te panie idą sobie z boczku. Panie Brzu-, Baśki i Olsze. A brzuską się zajmiemy teraz właśnie do tego, żeby uformować sobie piękną naszą kurę. E, dlaczego z brzuski robię kurę? Bo robiłam już z siana. E, nie wszyscy oczywiście robią z siana, więc myślę, że brzuska też jest łatwym materiałem, e, z którego moglibyście się nauczyć. I poza tym e, wszędzie rośnie, po prostu. W całej Polsce rośnie, więc możecie sobie taką brzuskę wszędzie uciąć, nie musicie od razu siana kupować. Ale oczywiście z siana też widzieliście nieraz, robię. Teraz no właśnie na wysyłki poszła jedna kura i cały czas co tydzień wysyłam jakieś kury albo właśnie na plasterku, albo na pieńku, na gnieździe. Różne robię kury. A dzisiaj właśnie taką kurę e, brzuskową robię, tak? Mam tutaj taką właśnie kupeczkę i teraz drugą kupeczkę zrobię. I kochani, prosta, prosta sprawa. Najprostsza na świecie. Te dwie kupeczki łączę ze sobą drucikiem. Już tylko zrobię. Z dwóch stron. O, tyle starczy. Później będziemy nad nią pracować jeszcze bardziej. Czyli tak. Utnę sobie na razie dwa kawałki drucika, żeby się nie motać później z tym moim kłębkiem całym. Mam dwie, dwa kawałki drucika i po prostu tak. Pierwsze co, zakręcam sobie miskę, e, wkładam do środka i łączę dwie części mojej brzuski. Przód i tył. Czyli tak, gdzieś tutaj ten, tą część sobie tu złączę.
Nie musi być jakoś tak bardzo dokładnie, bo będziemy jeszcze nad tym pracować. Łączymy dwie części. Proszę, raz. Miseczkę możemy sobie tu wsadzić do środka, ale jak się wysunie, też nic się nie stanie. Później też możemy ją sobie wsunąć. I drugą część tutaj łapiemy sobie drucikiem. Już tutaj drucik złapałam oczywiście. Jak to nie? Łapiemy sobie tym drucikiem tą drugą część. Proszę. Nie przejmujmy się dołem, bo dołu nie będzie widać, bo kura będzie siedzieć na wianku, na gnieździe. Więc zajmujemy się tylko tymi bokami, tak? I pracujemy nad bokami, żeby nasza kura fajnie tutaj wyglądała, więc dokładamy sobie tu jeszcze, tak? Czyli teraz mam jedną część i jeszcze drugi raz tak samo dokładam, czyli dwie części, ale odwrotnie tymi baśkami w tą stronę, czyli jeszcze dwie takie gałą-, yy, części. Znowu sobie ucinam dwie, dwa druciki. Raz i dwa. Mamy to. I znowu dokładam sobie tutaj moje dwa brzoski. Hmm. Dobra. I mamy to. Jeszcze jakieś wystające gałązki tutaj będziemy sobie zaraz przyłapywać e, drucikami. Mamy tu miseczkę, fajnie się trzyma. I tutaj odstające jakieś gałązki jeszcze drucikami sobie krótkimi połapiemy. Czyli o tutaj na, na boczek taki można sobie złapać, żeby te gałązki się nie odstawały. O, mam to. No, na razie tym się już nie będziemy przejmować. Moi kochani, teraz tak. Zaczynamy od e, zrobienia tutaj e, główki, czyli sobie wyginamy, o, tak tutaj, troszkę do góry i robimy tutaj główkę, tak? Czyli zrobimy taką główkę do góry i drucikiem tutaj zwiążemy.
Jeszcze dołożymy do tego baś, brzuskę, także tu się nie ma co przejmować, że jest za mało tej brzuski. Takim większym drucikiem sobie zawincie. O, tak, ja sobie też takim większym zawinęłam. Dobra. Będziemy sobie wyginać tą część. I tak samo drugą stronę będziemy robić yy, ogonek. No, ta miska będzie nam zawsze wyskakiwać, ale się nie przejmujcie. Możecie sobie nawet ją wyjąć, ale ja wolę zostawić, żeby mi tutaj tą formę cały czas utrzymywało. Zakręcam sobie ten ogonek. Mhm. I teraz dwie części tem, postarajmy się tą miskę tak trzymać, żeby nam się nie wyśliznęła, żebyśmy sobie te formy ładnie ten. Dwie części łączymy ze sobą, żeby stworzyć, oczywiście drucikiem, żeby stworzyć tutaj taką bardziej pękatą naszą, już można wyjąć nawet miskę, pękatą naszą kurę. O. Później te druciki będziemy mogli sobie rozczapiżyć bardziej i miskę włożymy. I teraz nad tą kurą możemy właśnie popracować w taki sposób, że sobie będziemy przetykać baśki i tutaj dołożymy trochę więcej, bo, bo brzuski, Boże, baśki, cały czas baśki mi chodzą po głowie, one są takie piękne. Moi kochani, tutaj dokładam, miseczkę sobie wyjęłam, żeby mi nie przeszkadzała, bo teraz popracuję trochę nad kształtem. Już mamy tutaj w środku, zobaczcie, w środku już mamy miejsce na miseczkę, tutaj drucik jest tylko trzymający całość. Ja sobie tutaj miseczkę wsunę. Spójrzcie, te druciki mi nie przeszkadzają, ja sobie tutaj miseczkę wsunę, ale potrzebuję tylko teraz uformowania całej kury, więc tu potrzebuję jeszcze trochę uformowania yy, brzuską i dorobić ładnie, yy, no oczywiście yy, ogonek i yy, główkę, więc ja tutaj teraz będę ją upiększać, a Was zapraszam do działania, do tworzenia takich super kur, więc ja działam.
No i zobaczcie, moi kochani, taką oto kurkę zrobiłam z miseczką w środku, a teraz robię gniazdo do tej kury, a na koniec będę sadzić kwiatki. Robię gniazdo. Gniazdo robię z pięknych baziek, żeby były fajnie kontrastowo brzuska z baśkami. Może dorzucę troszkę olszy, żeby taki nadać troszkę takiej e, lekkości. Działam.
No i zobaczcie, zrobiłam sobie już taki oto fajny wianuszek i mogę moją e, kurkę posadzić, ale jeszcze dorzucę kilka gałązek olszy, tak żeby tak uiściła sobie to, wy, wy, wymościła, wymościła, tak się mówi, wymościła sobie gniazdko, więc dorzucimy tutaj kilka właśnie różnych gałązek, żeby też to fajnie wyglądało. Takie właśnie gniazdkowe, a nie typowy sam, sam wianuszek, tylko dorzucimy właśnie kilka gałązek olszy. E, również dorzucę tutaj e, trochę trzciny, po to, żeby właśnie taki był miękki, ten gnie, to gniazdo, gniazdeczko było takie mięciutkie. Więc ja tutaj jeszcze dołożę kilka gałązek fajnych i zaraz będziemy sadzić kwiatki. Mogę posadzić. Teraz sadzam moją kurkę do mojego gniazdka i robimy tu fajną kompozycję. Oczywiście e, z kwiatkami. Zobaczcie, prawda, że fajnie? Oczywiście tutaj cała kompozycja będzie na samej górze, więc będzie ciekawie, jak już to całość fajnie zaaranżuję.
Zobaczcie, moi kochani, tak się prezentuje moja kwoka z kwiatami na wianku, na takim gnieździe. Oczywiście dacie radę zrobić taką kurę. To jest brzozowa, prosta konstrukcja, tylko witki wiążemy z jednej i z drugiej strony, a wianek jaki upleciecie też będzie super, a kwiatki w miseczce posadzicie e, albo wiosenne, albo nawet e, nalać wody i ciętych na wkładać jakiekolwiek macie gałązki, też super będzie wyglądać. Moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia! Pa!